Jak wygląda mecz Orlen Basket Ligi? Zapraszam. Tym razem wybraliśmy się na mecz Orlen Basket Ligi pomiędzy Legią Warszawa a G T K Gliwice. Standardowo łapiemy się z chłopakami w Łomiankach, gdzie jedziemy na halę Legii, która znajduje się na Bemowie. Jest to dokładnie ta sama hala, na której trenujemy na co dzień, można powiedzieć, z trenerem Maciejem Jamrozikiem, czyli z drugim trenerem Legii Warszawa. Na mecz jedziemy komunikacją, żeby po drodze jeszcze zahaczyć po prostu parę sklepów, wiadomo. Na miejscu również spotykamy się z resztą chłopaków, z którymi byliśmy umówieni na ten właśnie mecz. A przechodząc do meczu, co mogę powiedzieć?
O, jest alibi.
Ku naszemu zaskoczeniu od samego początku o doping i oprawę dbała kilkuosobowa grupa kibiców przyjezdnych, co było dosyć dla nas dziwne, ale jak później dowiedzieliśmy się, był mecz wyjazdowy w Katowicach, gdzie grała właśnie Legia w piłkę nożną, więc pewnie dlatego tych kibiców było troszkę mniej. Dzięki czemu, można powiedzieć, mogliśmy troszeczkę my zadbać o atmosferę ze strony gospodarzy. Ale o tym zaraz. Sam mecz ogólnie na początku przebiegał pod dyktando drużyny przyjezdnej. Dosłownie były bęcki. I udało Legii się zbliżyć na parę punktów do drużyny z Gliwic, natomiast mimo wszystko to ona wyjechała z kompletem punktów. Niestety po pierwszej połowie była na tyle du-, duża przewaga, że po prostu drużyna Legii nie była w stanie nadrobić na plus. Fajnie, bo mecz przebiegał w spokojnej, fajnej atmosferze, bez żadnych przekleństw, wyzwisk i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę pod tym względem było fajnie. W przerwie poszliśmy do sklepu, ale zanim to zrobiliśmy sobie parę fotek z misiem kaskiem.
Robię zdjęcie. Jak się czujesz na meczu? Zarąbiście.
Tak jak mówiłem kilkukrotnie, udało nam się też, że tak to nazwę, rozkręcić halę, jak możecie zobaczyć między innymi tu. Po meczu poczekaliśmy sobie na zawodników i z paroma zamieniliśmy sobie parę słów i zrobiliśmy wspólne fotki. Tu, jak możecie zobaczyć, zdjęcie i rozmowa krótka z Cameronem McGusty.
What's up, y'all? Cam Augustine. My man was here at the game. Support. <laughs> I appreciate y'all for support. Appreciate it. Thank you.
Thank you.